Zmieniamy barwy zdjęcia i uzyskujemy inne efekty. Otwieramy wcześniej przygotowany plik. Plik otwórz. Wybieramy filtry, następnie zniekształcenia i mozaika. Powiększamy obraz. Cofiemy operację. Edycja. Cofnij mozaikę. Następnie zmieniamy kolory. Kolory, balans kolorów. Obserwujemy zmianę obrazu. Cofiemy balans kolorów. Kolory, barwa i nasycenie. Cofiemy barwa i nasycenie. Zmieniamy kolor zdjęcia na czarno-biały. Kolory, desaturacja, zmiana koloru na odcień szarości. Następnie zmieniamy filtr, zniekształcenia i poznaną wcześniej mozaikę.
Cofiemy operację mozaika. Następnie kolory, balans kolorów. I sprawdzamy, jak zachowuje się zdjęcie czarno-białe.